Nasz przyjaciel Prometeusz. Każde dziecko wie, że z piasku można ulepić różne rzeczy. Rybki, kwiatuszki, co kto umie. A Prometeuszowi udało się kiedyś ulepić człowieka, zresztą nie jednego. No ale Prometeusz był tytanem, czyli jednym z bogów, a jak wiadomo, bogowie potrafią nie takie rzeczy. Poza tym ulepił tego człowieka nie z piasku, tylko z gliny. A może to była jakaś specjalna glina? Trudno powiedzieć. W każdym razie ulepił i już. Zapyta ktoś, po co lepić ludzi, skoro tylu ich na świecie? <laughs> W tym rzecz, że wtedy żadnych ludzi jeszcze nie było. Spustoszona ziemia ledwo zipała po wyniszczających walkach bogów, którzy przez całe lata bili się tu o władzę. Widok wymarłych, pustynnych terenów przygnębiał Prometeusza. Brakowało tu kogoś żywego.